Bardzo dziękuję za zaproszenie i za zaufanie, powierzenie mi tych tekstów. Bardzo przepraszam, ale nadmiar obowiązków nie pozwolił mi przyjechać do Obry, choć chętnie chciałabym pochodzić po tych pięknych miejscach i spotkać się z Państwem i powspominać pewnie też te czasy, kiedy przyjeżdżałam właśnie w porze wiosennej na zajęcia z klerykami. Przechodząc do tekstu, myślę, że będzie on łączył się w wielu punktach z tym, co zostało powiedziane już wcześniej, ale zobaczą Państwo, że akcenty położone są trochę w innych miejscach. Analiza twórczości poetyckiej ojca Wacława Hryniewicza pozwala stwierdzić, że sens jego poezji zawiera się często w przestrzeni poetyckiej, ale dotyczy rzeczywistości transcendentnej. W poetyckich medytacjach dominują liryki osobiste, zwarte, najczęściej krótkie wiersze napisane w latach 80. i 90. XX wieku. I mam nadzieję, że może jeszcze znajdą się jakieś późniejsze teksty. Byłoby to interesujące, ale im późniejsze, tym wydawały mi się lepsze z tego poetyckiego punktu widzenia, więc dlatego chętnie poczytałabym więcej. Może się wydawać, że teksty te poświęcone są ulotnym, przemijającym chwilom, ale nie poprzestają na tym, skupiając bowiem uwagę czytelnika głównie na jakościach estetycznych i ekologicznych, odnoszą się do uniwersaliów. Próbują oddać tajemnicę życia, sytuują odbiorcę w przestrzeni sakrum. Ta przestrzeń jest bardzo rozległa, zróżnicowana, otwarta. Ojciec Hryniewicz wykorzystuje środki poetyckie, które służą łagodnej perswazji, mającej nakłonić potencjalnych odbiorców do refleksji, do zaufania, do zmiany, przemiany, która zapewne jednak przez tę jego łagodność nie jest nazwana nawróceniem. Można odnieść wrażenie, że granice między działalnością teologiczną, naukową, duszpasterską i poetycką zacierają się. Czytelnik jest przekonany o integralności tego, co poetyckie, z tym, co religijne, o ścisłym związku tego, co wypływa z wiary, z tym, co wynika z poezji. Teocentryczne odczucie świata jest tu w doskonałej jedności z światoodczuciem poetyckim.
Ojciec Hryniewicz nie stawia pytania, które przed nim zadawało wielu, jak do nienazwanego mówić po imieniu. Ma świadomość tego, jak trudny jest proces definiowania niedefiniowalnego. Stwierdza jedynie, że Bóg jest tajemnicą jeszcze większą niż piękno Matki Ziemi. Bóg nie ma takiego imienia, jakie mają ludzie. I podmiot liryczny nie pyta o imię nienazwanego, ani nie próbuje zdefiniować jego istoty. Najczęściej posługuje się leksemem Bóg, określanym jako potoczny teonim. W pewnych kontekstach oznacza on Boga Ojca, w innych Boga w Trójcy Jedynego, a jeszcze w innych Chrystusa, ale i trzecią oraz pierwszą osobę jednocześnie. Bóg, który jest Duchem i Ojcem. Rozstrzygnięcie, do której z osób odnosi się słowo Bóg, niejednokrotnie nie jest łatwe. Jak się wydaje, ta semantyczna nieścisłość jest cechą charakterystyczną tekstów religijnych. Warto dodać, że czasem słowo Bóg bywa dookreślane. Wówczas Stwórca jawi się jako Bóg miłość, dobry Bóg albo mój Bóg. Kiedy podmiot liryczny zwraca się do Boga, poeta najczęściej nie posługuje się żadnym imieniem, lecz zaimkiem ty w funkcji onimicznej i formami ciebie, cię, a także zaimkiem on. Dzięki wykorzystaniu techniki deiktycznej autor niejako uwalnia się od potrzeby budowania nowych, oryginalnych określeń Boga Ojca i Syna Człowieczego, zachowuje z nimi jednakże bezpośredni kontakt. Formy zaimkowe pojawiają się, gdy podmiot liryczny na przykład wyraża zachwyt nad pięknem świata. Poeta wyróżnia też przymioty Boga. Są to wspaniałość, piękno, dobroć, miłosierdzie, troskliwość. Bóg jawi się jako dawca życia, radości i szczęścia. Nie ma on granic, jest niewidzialny, a jednocześnie w pełnym blasku słońca, uzdrawiający, ocalający. Pozwala zapomnieć o troskach, kłopotach, poczuć cudowne tchnienie przyszłej wiosny świata. Na różne sposoby zapewnia też, że Bóg o człowieku nie zapomina. Wydaje się być to Bóg osobowy, najbliższy człowiekowi, umiejący słuchać i wspierać, uczący wytrwałości i ufności. To Bóg, z którym się rozmawia. Właśnie poprzez te ciągłe próby nawiązywania dialogu podmiot tworzy niepowtarzalną, głęboką i trwałą więź. Zapewne nie tylko w poezji polskiej najczęściej występującą nazwą Boga wyrażającą jego władzę nad człowiekiem i światem jest Pan.
Bez względu na to, czy nazwa ta odnosi się do władców ziemskich czy absolutu, charakteryzuje się ona konotacją czci wobec tego, kogo oznacza. Omawiany leksem występuje w tekstach ojca Hryniewicza w dwóch kontekstach. Po pierwsze w takich, w których Pan, Pan stworzenia, to ten, od którego ostateczne losy tego świata zależą, który zwyciężył nawet śmierć, czyli zmartwychwstały Pan. Po drugie w takich kontekstach, w których obok konotacji czci i szacunku wyraźnie występuje konotacja ciepła emocjonalnego. Pan mój, Pan mój i mistrz. To poczucie bliskości bywa wyrażane przy tej, a także innych nazwach Boga w różny sposób. Jednak najważniejszym wydaje się ten, gdy poeta, podobnie jak w Biblii, używa zaimków dzierżawczych, zwłaszcza zaimka mój. Określenie to otwiera bowiem nową przestrzeń, rodzi wzajemność, a w konsekwencji jedność, budzi też odpowiedzialność. Opiekuńcza obecność Boga nieustannie dostrzegana jest zarówno w życiu jednostek, jak i w funkcjonowaniu świata. Zatem Bóg z wierszy ojca Hryniewicza naucza, troszczy się o tych, którzy go słuchają, troszczy się o losy człowieka, uzdrawia, ocala, szuka tego, co zaginęło i słucha kolejnych pytań. Obecność opiekuńczego i pełnego wyrozumiałości Boga jest zatem dla człowieka gwarancją wewnętrznego ładu i bezpieczeństwa. Podmiot liryczny wierzy, że taki troskliwy Bóg jest najwyższą, trwałą wartością i że taki będzie do końca świata, że On się nie zmieni. W poezji ojca Hryniewicza nie ma powszechnie używanych imion, synonimów Boga i osób boskich, jak Stwórca, Jezus Chrystus, Syn Boży, Syn Człowieczy, Mesjasz, Odkupiciel, Zbawiciel czy Baranek. Jest zaś Bóg artysta, o nim obecny w poezji od czasów Jana Kochanowskiego. Bóg artysta jest gwarantem trwałego ładu i równowagi. Potrafi rzeźbić, zasiewać drzewa na nagiej skale, życiu dawać siłę. W swych poszukiwaniach, w medytacjach ojciec Wacław łączy obraz Boga artysty, stwórcy z pojęciami abstrakcyjnymi i nazywa go słowem i światłem. Bóg jest słowem, które ciałem się stało, a jego słowa są żywe, wieczne i prawdziwe. Słowo ostatnie do niego należy. A jednocześnie poeta podkreśla, że ten sam Bóg jest milczący, gdy umiera dla zbawienia ludzi. Nawiązuje zatem do aramejskiego memra i greckiego logos, które służyły jako zastępcze określenia imienia Boga i personifikowały jego działalność, na które nakładają się kolejne symboliczne znaczenia pojęcia słowo.
Dla tej poezji najważniejsze zdaje się być to, że słowo jest nie tylko świadectwem mocy Boga, ale przede wszystkim Jego stałej obecności, że daje ono życie, wyzwolenie, zbawienie. Ze słowem nierozerwalnie łączy się światło. Dla ojca Hryniewicza Bóg jest jasnością, światłem, które nie zna zachodu. Niewątpliwie zarówno światłość, jak i słońce oznaczają samego Stwórcę. Poeta odwołuje się często do starotestamentowego znaczenia tych pojęć, gdyż w jego poezji symbolizują one z jednej strony życie, Boże objawienie, łaskę, a z drugiej wszechobecność Boga. Światłość oznacza także zbawienie, wieczność. Dzięki niemu jest życie, ale także, co charakterystyczne dla tekstów Hryniewicza, ciepło, radość i szczęście. Światłość uznać można za pojęcie kluczowe dla tej poezji. Dlatego zachód słońca jest nie tylko atrakcyjny estetycznie, ale także przybliża do zrozumienia tajemnicy istnienia świata, życia ziemskiego, przede wszystkim jednak innego, nowego życia, po drugiej stronie świata światłości, co nie zna zachodu. Dla podmiotu lirycznego istotne jest doznanie jasności. Nie pragnie on zatrzymać chwili, ale tę jasność. Jest pogodzony z przemijaniem, ponieważ jasność pozwala mu poznać samego siebie. Chwile najjaśniejsze muszą wystarczyć na długo. Przypominać mi będą, że jest jakaś nieznana przyszłość, gdzie człowiek już się nie boi własnego istnienia. Podobnie jak w poezji Wojtyły, u Hryniewicza obecność Boga należy uznać za naoczną, ponieważ poeta często mówi właśnie o zobaczeniu, o wschodzie, zachodzie, promieniu, świetle, wodzie, trwaniu w świetle. Te wyglądowe sygnały zdominowały obraz, ale także doskonale połączyły się z najważniejszymi sensami utworu, również z celowością liryki medytacyjnej, która rozświetla, wyjaśnia. Mówiąc o Bogu, poeta wprowadza inne, często dość rozbudowane deskrypcje określane, wskazujące na nieznajomość Jego imienia, Jego inność, byt osobowy, obecność w życiu ludzi. Są to oczekiwany, obecność, ktoś najbardziej niewinny, ktoś inny, ktoś większy od wszystkich dni mojego życia.
Nieznany, nieskończony. Mamy tu zatem do czynienia z nominacją piętrową, spowodowaną dążeniem do zdefiniowania i nazwania nie dającego się w pełni zdefiniować bezimiennego Boga. Na podkreślenie zasługuje jeszcze fakt, że używane przez ojca Hryniewicza miana są w wybitnym stopniu nasemantyzowane, co różni je od klasycznych onimów, nieznaczących leksykalnie, a jedynie oznaczających dany desygnat w celu odróżnienia od mian pozostałych jemu podobnych desygnatów. Rozumienie Boga w poezji ojca Wacława Hryniewicza wydaje się najbliższe temu filozoficznemu stanowisku, które zakłada, że Boga można poznać, ale nie można zgłębić jego bytu. Dlatego poeta nie próbuje odpowiedzieć na pytanie, kim jest Bóg. Jak sam wyznaje, ja, człowiek o krótkim życiu, z trudem pojmuję tajemnicę wieczności. Jestem już człowiekiem spoglądającym na zachód, człowiekiem skróconych dni i lat szybko mijających. Kocham zachody słońca. Podmiot liryczny odczuwa jednak obecność Stwórcy, precyzyjniej rzecz ujmując jego wszechobecność, która wypełnia całą przestrzeń. Natomiast Bóg nie wymaga od człowieka tego, by zdołał pojąć tajemnicę świata, życia, nie oczekuje pochwał, ale tylko tego, by kochał. Jest tylko jedno przykazanie. Będziesz miłował. Podmiot liryczny spotyka Boga w pięknie przyrody, w rozświetlonych słońcem górach, które stają się znakiem wieczności i wierności Boga. Z czasem kocha te szczyty, bo one stały się częścią jego intymnych wzruszeń. Przyroda jest żywa, odczuwająca, pełna głosów, a jednak milcząca, cierpliwa, nawet wtedy, gdy czasem przez człowieka okaleczana, jak wierzba na Wielkanoc, którą podmiot liryczny całuje i przeprasza. Natura niejednokrotnie budzi jego podziw i wywołuje radość. Poeta zachwyca się pięknem zawilców, cudownego kobierca niezwykłych rozmiarów. Stara się odtworzyć obraz harmonii trzech barw: zieleni, bieli i błękitu, symbolizujących życie, radość, niewinność, ciszę, pokorę i niebo, nieskończoność. Jak również próbuje uzmysłowić siłę porównania człowieka do budzącego się na wiosnę drzewa, które nie rzuca jeszcze cienia, ponieważ pozwala zakwitnąć zawilcom, symbolizującym wartości takie jak życzliwość i przyjaźń.
Co warto podkreślić, to nie skupianie się na samym sobie, nie zasłanianie sobą samego Boga, ale i piękna stworzenia jest charakterystyczne dla poezji kapłańskiej, na przykład dla księdza Jana Twardowskiego czy Karola Wojtyły. To, co wyróżnia analizowane teksty, to pojawiające się wątki ekologiczne. Według ojca Wacława zanieczyszczenie powietrza, zatrucie wód i lasów, skażenie gleb czy zanieczyszczenie przyrody zasłania właśnie jej piękno i zasłania samego Boga. Przyroda, las, góry to miejsca odpoczynku, wytchnienia od pracy, schronienia, refleksji, poznania samego siebie, zbliżenia się do Boga. Podmiot liryczny jest zafascynowany górami, doliną Dunajca, którą porównuje do raju. Stwierdza, że wieczne góry i wiecznie w ruchu będąca woda sprawiają, że można zatęsknić za oczyszczeniem i odczuć piękno raju, jego obecność. Piękno i czar ziemi są niemymi świadkami ludzkiego losu, który wciąż czeka na przemienienie. Poeta odczuwa łączność z naturą, dlatego zwraca się do niej, przyrodo, siostro ludzkości. Ale nie odrzuca dorobku cywilizacji, jej śladów. Słoneczne w słońcu skąpane kościoły i cmentarze na wzgórzach są jak proroctwo, jak obietnica świata zmartwychwstania. Dzięki nim człowiek pojmuje to, co nieuchwytne. Zachwyca go zieleń, kolor trawy, młodych liści na drzewach, a jednocześnie kolor nadziei, oczekiwania, ponieważ wiosna, kwiecień to czas nadziei, która jeszcze nie rozkwitła. Jesienią ogołoconym z liści drzewom przeciwstawia drzewa iglaste, wiecznie zielone, które stają się znakiem nadziei, siły życia, przetrwania najgorszego. Zanurza się więc w przyrodzie, w jej zieleni, znajduje wyciszenie, odpoczynek, łagodność, harmonię. Komunia z przyrodą staje się dla niego ósmym sakramentem. Las witam, las żegnam, jak siostrę, jak brata. Już dawno temu ósmy sakrament dodałem do siebie. W tym miejscu należy też zwrócić uwagę na podział na przyrodę nieożywioną i ożywioną w twórczości ojca Wacława. Ta pierwsza zdaje się mu być wieczna i stanowi kontrast dla życia człowieka, ale częściowo też dla tej drugiej. W analizowanych tekstach, podobnie jak u innych poetów ekologicznych, przyroda odradza się, czuje się wolna, ma swój własny rytm. Ale u Hryniewicza nie jest postrzegana jako krucha, przekwitająca, zbliżająca się ku śmierci. W tej poezji najczęściej natura budzi się do życia, zachwyca soczystością zieleni, czyli pełni wiosny, lata, pełni życia. Drzewo według niego nie umiera, ono traci liście, Ale w miejsce starych na wiosnę wyrastają nowe, dając czas innym roślinom się rozwinąć. Cyklicznie się więc odradza. Podmiot ma też nadzieję na odnalezienie zwierząt, owadów, mięczaków, a nawet robaków, które straciły życie. Kiedyś, w nowym świecie mojego Boga. Rzadko w tej poezji przyroda jest bezbronna i przemijająca jak istnienie ludzi. Życie pojedynczej rośliny może też zakończyć się szybciej, niż jej cykl wegetacyjny by na to wskazywał. Ale nie kończy się w sposób naturalny, lecz pod wpływem bezmyślności, beztroski człowieka. Wówczas także podmiot liryczny wyraża nadzieję na nowe życie. Kto się przejmuje losem polnego kwiatu? Kto się zaduma nad tym, że był, a już go nie ma? Wierzę, że jest, że jest ktoś taki, że u niego ten kwiatek nie zginie, że zmartwychwstanie w nieznanej godzinie. Drzewo wydaje się wieczne, ale jego liście już nie. Po kolei jesienią odbywają lot swój ostatni z macierzystej gałęzi. Nigdy tam nie wrócą. Jesienne liście pełne pokory spadają prosto pod nogi przechodniów i są deptane, jakby ponosiły karę za czyjeś winy. Ale ich opadanie ma cel. Chronią ziemię i rośliny przed mrozem, a wczesną wiosną nie zasłaniają słońca pierwszym kwiatem. Różnią się jednak od ludzi brakiem lęku przed gniciem i zatratą. Podmiot liryczny stawia pytanie, dlaczego tylko człowiek śmierci się boi, choć obdarzony obietnicą życia nowego. Przyroda jest nieskazitelna. Zasadniczo jest przestrzenią wolną od ludzkiej ingerencji. Jest poza złem. Podmiot błogosławi ją, powierza Bogu, nadaje charakter sakralny, bierze w opiekę i jednocześnie jest Bogu wdzięczny za nią. Poezja ojca Hryniewicza wydaje się być poezją ekologiczną, poezją zmartwychwstania, gdyż życia wiecznego dostąpić mają nie tylko ludzie, ale i przyroda. Ziemia to dom, wspólny dom, zamieszkiwany nie tylko przez człowieka, o który trzeba się troszczyć, co zgodne będzie z oczekiwaniem Boga i sprawi mu radość. Człowiek miał uczynić sobie ziemię poddaną, ale to nie oznacza, że miał ją wykorzystywać, tylko miał być odpowiedzialnym za nią, troszczyć się o nią, chronić ją, pomagać, okazywać czułość. Dlatego podmiot liryczny czuje się współwinny i przeprasza, gdy ktoś sprawia jej ból. Przyroda ma być nienaruszaną, wspólną dla wszystkich.
Co istotne, Hryniewicz nie mówi o dewastowaniu czy o jakimś konflikcie, ale o zadawaniu jej bólu w wyniku kultywowania jakichś obyczajów albo potrzeby sprawienia sobie chwilowej przyjemności. Nie udziela jej głosu, mówi w jej imieniu albo zwraca się do niej. Przeprasza. Zdaje sobie sprawę z tego, że człowiek czuje się lepszy. Nie zna jej, nie traktuje poważnie, ale on współodczuwa zarówno jej ból, jak i radość. Pełno ich teraz w lesie. Czuję, jak się cieszą i sam cieszę się z nimi. Człowiek powinien zauważyć, że jest jednym ze stworzeń Bożych, nie jedynym. Nie jest szczególnie uprzywilejowany, ani szczególnie dobry. Ponosi zatem odpowiedzialność za siebie i za innych. Na koniec należałoby postawić pytanie, kim jest ów człowiek. Jest pielgrzymem wychodzącym od Boga i wracającym do Niego. Tylko przechodniem i gościem na skrawku tej ziemi. Jest kimś na swojej drodze ku temu, co jeszcze przed nim. Przybyszem zachwyconym, zdumionym dziełami Boga, pięknem natury, kochającym ziemskie życie, wdzięcznym. Wdzięcznym za życie, które ma, które czasem jest gorzkie, ale jest darem bezcennym. Wdzięcznym za spotkanie z drugim człowiekiem, za dobrze przeżytą Eucharystię, za homilię, wygłaszając którą pomógł innym, wdzięcznym za życzliwość innych, za powroty do domu. Jest dziękującym za ludzi, kochającym ludzi, ale też zawstydzonym swoją winą, egoizmem, onieśmielonym, tęskniącym za Bogiem, oczekującym spotkania z Nim, mającym nadzieję na ocalenie wszystkich, na ich zbawienie, proszącym o wybaczenie. Jest kimś, kto pracuje, ściska dłonie w geście powitania, podróżuje, lubi latać samolotem, kto przekazuje nadzieję. Chciałby odejść z tego świata z pogodą ducha. Nie ma pewności, lecz nadzieję. Jest pełen wątpliwości wynikających z pokory, poczucia braku własnej doskonałości. Nie ma pewności, czy ma konieczną odwagę, ale ufa Bogu, a jego ufność niewiedza rozjaśni. Przecież jest żywą cząstką Bożego życia. Od ludzi doświadczył wielkie dobro, które pozwala mu im przebaczać i zapomnieć o krzywdach, przezwyciężyć niechęci i dawać innym radość. Życzy wszystkim szczęścia. Najważniejsze są dla niego emocje ludzi, ich uczucia, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Ale jednocześnie nie znosi udawania, noszenia maski, zaprzeczania, że nie ma się celu.
Człowiek w poezji ojca Wacława jest zatem pozytywnie nastawiony do życia. Cieszy się, zachwyca, czuje radość, wdzięczność, ucieka od zgiełków współczesnego świata. Kocha naturę, podróże i przydrożne kapliczki, ciszę letniego wieczoru, zachwyca się kroplą po deszczu, którą promień słońca zamienia w szafir lśniący tęczą kolorów. Jest wdzięczny za wiosnę, za budzenie się przyrody ze snu, za wiosnę Bożą dla ludzi. Stawia pytania, zachęca do tego innych i zachęca do szukania odpowiedzi, ale swoich nikomu nie narzuca. Codzienne doświadczenia przyjmuje z pokorą, a one budzą refleksję eschatologiczną. Ciągle odnosi się do spraw ostatecznych, końca życia, nie końca świata w ogóle, ale odejścia pojedynczego człowieka, zwierzęcia, rośliny, swojego. Ma nadzieję na nowy etap życia. Nie zastanawia się, jak będzie wyglądał sąd ostateczny, ani nowe życie. To myślenie o końcu wskazuje na jego silny związek ze Stwórcą. Do pewnego stopnia można by je uznać za oswajanie procesu odchodzenia, umierania, ale najważniejszy, czy ważniejszy od niego jest ten wymiar eschatologiczny. A tam jeszcze wyżej pytam sam siebie, czy znajdę miejsce przy stole u Boga. Konkludując, należy stwierdzić, że poetyckie medytacje ojca Wacława Hryniewicza można uznać za teksty o dążeniu ku Bogu, ku niebu, o nadziei. Są w nich zapisane ślady osobistych, prywatnych, codziennych doświadczeń, które otwierają na transcendencję. Nie stawia on pytań, co pozostanie po nim po śmierci, bo śmierć to nie koniec, jest po niej życie inne. Jest przekonany, że tu na ziemi pozostaje pamięć po osobach, zdarzeniach, nie tylko pamięć ludzka, ale pamięć gór, przyrody. I pozostaje słowo, nie ludzkie, lecz słowo Boga. Ono nadaje sens temu, co teraz i temu, co będzie. Nie ma tu pośpiechu. Jest otwarcie na to, co nieskończone, na intymną więź z Bogiem. To coroczne odradzanie się przyrody łączy ją z Wielkanocą, z dominacją żywej zieleni, daje nadzieję człowiekowi na zwycięstwo nad śmiercią i nowe życie. Twórczość ojca Hryniewicza przekracza zatem głębokie rozdarcie kultury na autonomiczne z pozoru sfery sacrum i profanum. I na koniec wiersz modlitwa.
Milczącym napełniaj myśli. Mówiącym daj słowo prawdy. Myślących ratuj od zadufania. Przemądrzałym odbierz pewność siebie. Zalęknionym daj odwagę serca. Zagubionym wskaż drogę do domu. Każdemu daj drogę bezpieczną. Każdemu chleb jego własny. Błogosław Panie. Bardzo dziękuję za uwagę.